Bitcoin i kryptowaluty spadają zgodnie z analizą. Jak wygląda aktualna sytuacja dla Bitcoina, Ethereum oraz kilku wybranych altcoinów? Poniedziałek, czyli analiza rynku kryptowalut. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut. Jak co poniedziałek analiza Bitcoina, Ethereum oraz kilku altcoinów. Powiem Wam o moich scenariuszach wzrostowych i spadkowych. Porozmawiamy na temat tego, co się wydarzyło w ciągu ostatnich kilku dni. Powiem Wam, jak ja widzę aktualną sytuację na rynku kryptowalut. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale lub go jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam Cię do zostawienia suba, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Przybij dzwonek, aby nie ominął Cię żaden materiał. YouTube wtedy Ci przypomni o kolejnym wrzuconym filmie. Zostaw komentarz, zostaw łapkę w górę i lecimy z tematem. Oczywiście zaczniemy od tego, co się wydarzyło w ostatni weekend od piątku, ponieważ widzimy się w poniedziałki, środy i piątki, jeżeli chodzi o analizę rynku kryptowalut. W niedzielę widzimy się przeważnie, w niedzielę się widzimy z podsumowaniem tygodnia możliwości edukacyjnych, jakie daje forum mister Advice, gdzie rozmawiamy również na temat skuteczności sygnałów dostępnych na forum, jak i na temat skuteczności moich pomysłów na trade, moich zagrywek dostępnych dla moich partnerów edukacyjnych, czyli dla osób, które właśnie skorzystają, korzystają z mojej wiedzy, czyli mają dostęp do moich kursów, na podstawie których robię właśnie te analizy, które tutaj widzicie. Wczoraj niestety tego podsumowania nie było. Miałem nieciekawą sytuację. Jak część z Was mogło zauważyć, na moim story wylądowałem w szpitalu, ale już jest wszystko ok. Zaczynamy, lecimy z tematem. Więc to podsumowanie będzie prawdopodobnie jutro lub w środę, bo nie wiem, czy w środę będziemy się widzieli, jeżeli chodzi o analizę rynku kryptowalut. Więc dobra, nie przedłużając, już zaczynajmy. Pamiętacie, w ostatnim czasie mówiłem Wam o tej wyznaczonej strefie. Tak naprawdę to już w momencie, w którym byliśmy tutaj, po tych spadkach, tą strefę wyznaczyłem i już o niej wtedy mówiłem. Mówiłem Wam o tym, że jest to dla mnie strefa trzymająca cena na spadki dalej. I co się wydarzyło? Cena nam dochodzi idealnie do tej strefy i mamy mocne spadki na Bitcoinie. Także kolejna skuteczna analiza, ale okej, co teraz? Co teraz może się wydarzyć? Tą strefę już mogę sobie skasować. Pamiętacie, tutaj również to wyznaczyłem ten poziom na wzrosty. Mówiłem Wam o tych poziomach ostatnio, o tych dwóch zielonych. Zobaczcie, jak idealnie cena nam tutaj dochodzi, realizując poziomy właśnie w zysku, zagrywając pozycję na wzrosty. Pięknie tutaj to siadło i mamy stąd właśnie spadek. Przy okazji cena nam znowu wróciła poniżej czterdzieści siedem czterysta, czterdzieści siedem pięćset, ten opór i wsparcie, o których rozmawialiśmy również w poprzednich filmach. No i widzimy, że teraz cena nam dochodzi tutaj do strefy manipulacji, która miała miejsce właśnie w tym obszarze przed tym ruchem wzrostowym. No i tutaj tak naprawdę jest punkt decyzyjny, ponieważ jeżeli stąd nie zobaczymy kolejnego ruchu wzrostowego i powrotu ceny powyżej czterdzieści siedem pięćset i wybicia przy okazji tej linii trendu spadkowego, Z ostatnich spadków, które również wcześniej tutaj zapowiadałem i pięknie nam to idealnie siadło, tak samo jak tutaj, to prawdopodobnie zobaczymy dalsze spadki. Wtedy dalsze spadki mogą właśnie nastąpić do pierwszej tej tutaj strefy i zobaczymy nowy, niższy dołek niż ten, który mieliśmy właśnie po tym zjeździe. Jeżeli ta strefa nie utrzyma ceny, no to lecimy do trzydzieści dziewięć osiemset, trzydzieści dziewięć dziewięćset. To są moje strefy, gdzie ja będę oczekiwał porządnej wtedy reakcji, jeżeli chodzi o Bitcoina i resztę rynku. Pamiętajcie oczywiście, że to, co słyszycie, to nie są porady inwestycyjne, a tylko i wyłącznie moja opinia na temat tego, co się dzieje aktualnie na rynku kryptowalut. Więc mamy tutaj strefę, strefę, która w tym momencie trzyma na wzrosty. Jeżeli w najbliższych godzinach nie zobaczymy właśnie powrotu, czy w najbliższych dwóch, trzech dniach powyżej czterdzieści siedem, dla mnie wtedy będzie to informacja o tym, że będzie, że będę szukał po, po prostu pozycji krótkich i spadków właśnie do tych wyznaczonych wcześniej stref. Natomiast jeżeli wybijemy tą strefę, wybijemy ten poziom tutaj, tą czerwoną strefę, którą tutaj widzimy, możemy zobaczyć kolejne wzrosty i wtedy lecimy jeszcze raz do przetestowania pięćdziesięciu jeden tysięcy, czyli sześćdziesiąt jeden Fibo i mamy kolejny poziom już później pięćdziesiąt cztery tysiące dolarów. Ale to w sytuacji, w której właśnie byśmy wrócili na spokojnie z tych poziomów teraz do tych wyznaczonych tutaj właśnie poziomów oporu i tej strefy trzymającej cenę na spadki, skąd miało miejsce właśnie w ostatnich to dniach. Także lokalnie obserwuję, co tutaj się będzie działo. Zejście poniżej czterdzieści trzy dziewięćset, czterdzieści cztery tysiące dla mnie otwiera drogę właśnie do czterdziestu dwóch lub właśnie tej strefy tutaj wyznaczonej na potencjalne odbicie się ceny. Jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o Ethereum? Ethereum dzisiaj tutaj zobaczcie, również idealnie ta strefa dwa razy nam tutaj zadziałała. Na początku ją wyznaczyłem, pamiętacie, po tych spadkach, cyk, mieliśmy zejście. Tutaj ładnie cena nam odbiła, wróciła jeszcze raz do tego poziomu i zobaczcie, ten poziom realizacji zysków, o którym mówiłem również w wcześniejszym materiale, również nam cena stąd spada. Czyli co? No grubasy po prostu oglądają moje analizy, wiedzą, skąd mają tutaj właśnie zagrywać, gdzie się kaszować i co zrobili? Skaszowali się i rynek spadł. Oczywiście z tymi grubasami sobie żartuję. Dosyć często sobie tak żartuję, jak oglądacie moje materiały, ale doskonale widzicie, jak te poziomy, które po prostu wyznaczam, jak często właśnie z tych poziomów zaczynają się korekty. Tutaj mieliśmy lokalną strefę na wzrosty, bam, cena nam właśnie tutaj odbiła się z tych poziomów i mamy kolejny ruch spadkowy. Ok, zobaczmy sobie, może jakąś linię trendu jeszcze tutaj sobie dorysujemy z tych poziomów. Ok, będziemy tutaj obserwowali i w przypadku głębszego zejścia tutaj ta strefa trzyma cenę jeszcze na wzrost. W przypadku wybicia właśnie tej strefy kolejnym poziomem będą tutaj te Wyznaczone przeze mnie już z miesiąc temu ponad właśnie poziomy na odbicie. No byłby to mocny spadek, ale wszystko na tym rynku jest możliwe. Jeżeli chodzi o potencjalne ruchy wzrostowe, to samo. Czekamy na wybicie linii trendu. Na pewno powrót również powyżej trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt cztery będzie takim, powiedzmy, potwierdzeniem na ewentualny dalszy ruch wzrostowy. Zobaczymy, czy cena nam tutaj zrobi kolejne zejście i stąd nam będzie tutaj odbijać. Jeżeli tak by było, zobaczyli i byśmy wrócili powyżej trzy tysiące pięćset sześćdziesiąt sześć, no to otwiera nam się droga do trzy tysiące osiemset, trzy tysiące osiemset siedemdziesiąt pięć. Analiza D O T. D O T nam, pamiętacie również w zeszłym tygodniu, ta wyznaczona strefa na wzrosty, B A M. Cena wyzna-, cena nam nie doszła tutaj do poziomu realizacji zysku trzydzieści dziewięć siedemdziesiąt. Mamy wcześniejsze tutaj zejście, powrót poniżej tej linii trendu wzrostowego. Możemy sobie wyrysować linię trendu spadkowego. No i teraz będziemy tutaj obserwowali, co się może tutaj właśnie wydarzyć. Jeżeli byśmy zobaczyli powrót powyżej tej linii trendu spadkowego i powyżej oporu trzydzieści cztery tysiące, e, trzy tysiące, trzydzieści cztery dolary. Pamiętacie, ten opór wcześniej tutaj wyznaczałem i pamiętacie również, stąd była ta reakcja, tak? To wszystko było już wcześniej, to jest zrealizowane, także mamy poziomy, gdzie cena nam po prostu reaguje i to widzimy gołym okiem i zresztą tutaj też były retesty właśnie tego oporu, skąd cena nam tutaj zeszła i jeszcze do tej strefy trzymającej cenę nam na wzrosty. Jeżeli to zostanie wybite, to myślę, że powinniśmy zejść do kolejnego wsparcia okolice dwudziestu sześciu dolarów. Link. Link nam tutaj zjeżdża. Lekka reakcja w wyznaczonej wcześniej strefie. Krótki long mógłby tutaj być grany. Tak jakby powiedzmy, że lokalnie zostało to zrealizowane, grając na przykład na futuresach. I w tym momencie widzimy, że cena nam jest na tym wsparciu dla ceny. W przypadku wybicia właśnie tego lecimy do dwudziestu trzech czy dwudziestu dwóch czy dwudziestu dolarów. B N B. B N B tak się buja i buja i w sumie nie wiadomo, o co tutaj chodzi tak naprawdę. Widzimy, że opór czterysta trzydzieści jeden tutaj skutecznie trzyma cenę przed dalszym ruchem wzrostowym. Tu było wyznaczone wejście we wrześniu i w przypadku kolejnych spadków myślę, że powinniśmy zobaczyć jeszcze może właśnie retest okolice trzystu pięćdziesięciu sześciu dolarów, czyli właśnie te poziomy tutaj mogę sobie jeszcze raz tutaj zaznaczyć jako potencjalne trzymające cenę na wzrosty. W przypadku zejścia mocniejszego lecimy po trzysta jedenaście. Według mojej analizy oczywiście. No dobra, zobaczmy, jakie altcoiny chcieliście, abym przeanalizował w komentarzach, znaczy jakie altcoiny zaproponowaliście w komentarzach i te dwa, które najczęściej były przez Was wybierane lub jeden jeszcze tutaj dzisiaj przeanalizuję, więc zobaczmy, co tu się wydarzyło. Dzięki za wszystkie łapki w górę, dzięki za Wasze komentarze i wsparcie. Dobra, Dawid znowu Litecoina. Chyba Dawid się zapakowałeś tego Litecoina, co? Bo już widzę, że po raz któryś. Prosisz o tego alta. Matic Luna. Zobaczymy, co dalej.
No tutaj ziomek się popisał tutaj ortografią. Bardzo ładnie, a to chyba specjalnie sobie żarciki robi ziomeczek jakiś. Solana. A Solanę Solanę robiłem ostatnio też. Chyba. Więc była ta analiza. Matika zrobimy, bo Luna też była ostatnio. Litecoin, ok. Dobra, Litecoin się powtórzył, więc Matic i Luna. Niech będzie Matic i Luna. E, znaczy Matic i Litecoin. Matic i Litecoin. Dobra, gdzie mam tutaj analizę Matika? Gdzieś powinienem mieć, bo robiłem. A jest, dobra. Dobra, jeżeli chodzi o Matic. Wyznaczony poziom realizacji zysków osiągnięty wcześniej. Wejście również tutaj było wyznaczone. Kolejne dwa poziomy ja tutaj się będę ustawiał, jeżeli chodzi o ewentualne kupno. A Litecoin, o, pamiętacie, ale to była ta manipulacja. Mówiłem Wam w zeszłym tygodniu właśnie o tym poziomie tutaj realizacji zysków lokalnym. I co nam zrobiła? Cena nam tutaj wypikowała, osiągnęła ten poziom i mamy zejście. W przypadku kolejnych spadków wybicie właśnie tego wsparcia, co prawdopodobnie będzie zresztą miało miejsce, bo widzimy, że są tutaj gdzieś stop lossy na pewno poustawiane. No to kolejne poziomy właśnie tutaj mam ustawione. sto dwadzieścia cztery, sto pięćdziesiąt sześć, sto pięćdziesiąt. Ok, tak to wygląda, jeżeli chodzi o dzisiejszą analizę. Jeżeli tutaj była dla Ciebie wartość, pamiętaj, aby subskrybować kanał, łapka w górę, zostaw komentarz. Dzięki, miłego tygodnia Wam życzę. Cześć.